Jak działa cały ten mechanizm ze skakanką bez modów? Na początku tutaj mamy zegarek. Mm, Pokażę za chwilę, jak go zrobić. To wszystko jest połączone redstone'em, co jakiś czas przekaźniki, żeby sygnał się nie urwał. Jeśli chodzi o pistony, to są tu slimy i te slimy się kleją, przez co jeden piston wystarczy na przesunięcie kilku. Ale co jakiś czas trzeba zrobić taką dziurę, żeby dało się to przesuwać, bo jak za dużo slime'ów jest połączonych, to piston po prostu nie jest w stanie tego przesunąć. Żeby zrobić zegarek, dajcie w taki sposób przekaźniki, a potem postawcie tak redstone. Potem dajcie tu pochodnie i szybciutko ją zniszczcie, przez co zaczną się w taki sposób ładnie przesuwać slimy, ale dajcie jakiegoś delaya w taki sposób jak na filmie, bo bez delaya czasem slimy nie wracają na miejsce.